Dzisiejszym szorcie czyszczenie wtrysku w myjce ultradźwiękowej, wymiana airboxa, no i oczywiście tu wiercenie tej śrubki. No, jest ze mną dzisiaj drugi mechanik, pomocnik, nie wiem, się przypamiętał, trzeba było przyjąć. Jak mówi, że się zna, to zna. I to trzeba będzie zamontować wtrysk z powrotem. Nie jest to zbyt trudne, ale Chińczycy przemyśleli to elegancko, że trzeba to jakby tu nacisnąć z dwóch stron, tak ciężko to chodzi jeszcze. Więc co, zobaczymy, czy mechanik dobrze dobrał o-ring. No, ciaśniutko wchodzi. No to czy...
Mówiłem, że będzie dobrze.
No właśnie, czyli git. Kurwa, cieknie z tego jak z kaczej dupy, no ale co zrobić? Kurde. Dobra, trzeba to przykręcać i iść jeszcze do Hondy dzisiaj pewnie. Nie, Hondy nie będzie.
Nie ma membrany.
Niestety <laughs> nie ma części. Części, kurde, tak jak też w szorcie tam było. Części też nie ma. Nic nie ma. I trzeba wziąć kluczyk. Drugi mechanik tutaj też się trochę angażuje. Ej, a
Już masz?
kostka też jest już pięta. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to tą zawleczkę trzeba całkowicie wyjąć i wtedy dopiero wam zejdzie ta... No, o, jeszcze poprawia mi kamerkę, fajnie. I wam jeszcze tutaj to, że naciskając to wam nie zejdzie, tak jakby się ktoś próbował domyśleć, ale niestety nie. No fajnie. Dobrze, że to skuter i wyleci pod dół. No, jeszcze tutaj trzeba pamiętać oczywiście o zabezpieczeniu wtrysku. No, bo może się zdarzyć, że wam wypadnie. Jest to, nie wiem czy tak to, nie, widać, że ta śruba się kręciła na tym tutaj, o. Najpierw tego sobie założymy wariata. Tutaj, kurde. By się przydał magnes. Magnes tam masz?
Tam masz.
Tam mam. Nie no, śruba aluminiowa.
Ja pierdolę.
No fajnie, fajnie, kurde.
A oni się tam bawią w Chinach.
Nie no, no tańszy transport, bo skuter jest lżejszy. Nie no. Kurde, to spasować teraz. Ciężko, ciężko będzie. Teraz jeszcze... Ja pikole. Ja nie wiem, co to za Chińczyk musiał mieć za ręce dobre, żeby to złożyć.
Przyzwyczajony. Dobra, dawaj mi tego klucza, to ja tam będę kręcił, a ty bądź trzymał.
Przyzwyczajone, jasne. Ja,
To gdzie go masz? Tu jest.
Tu jest, leży na...
Na tym, na przepustnicy. A przepustnica do tego złomka kosztuje całe 200 zł, tylko jedyne. Dobra, weź kręć, a ja to już tyle przytrzymam.
Tam. Kur...
Dobra, niech tu się trzyma. Niech dokręci. A ja tutaj już pomyślę o tym airboxie, który jest naprawdę męką przez to, co tu Chińczycy sobie wymyślają.
Tej odmy tam nie jest dobrze.
No właśnie. Nie, bo to trzeba założyć. Aha. No, jak widzicie, tu jest ta pęknięta śruba, to trzeba było ją rozwiercić. A tu jest to druga. No i dziesiątka oczywiście.
Sztywna łapa.
Jo, klata, kurde. Masz dziesiątkę? Nie ma. No, fajnie. No, jakbyście chcieli, to przesyłać nam klucze, nasadki o rozmiarze 10.
To się zawsze gubi.
Bo naprawdę na warsztacie czasem cienko z tym, a potrafią przyjść dwie dostawy tego. Więc no. Dobra. I znów to celowanie. Masz latarkę jakąś jeszcze?
Ty wziąłeś tą naładowaną.
Masz. No. Gites wchodzi czy nie?
To.
No, trochę po chuju.
Powala to troszeczkę.
O jest. Coś to kurde bele, znów nie chce spasować się. Dobra. Ustaw lampę i weź podejdź z tej strony, będziesz kręcił. Wariacie. Tak, tu ustawione.
Tak, tak. Ciutko z tym. No nie, no masz nałożone. Nie łapę w ogóle, wiesz? Ten.
Mhm. Ja.
Jeszcze latarka chyba. Kurwa, czemu to nie jest?
Dobra, w miarę widać.
No, próbuj, próbuj.
No, ci powiem, kurwa. No do, o.
Złapało?
No. Ty, nie, złapało, puściło.
Ja, kurwa to...
O, trzymaj to tak jak miałeś.
Cały skuter jeszcze idzie.
Nie, tu. Ja się pytam. Czuję, że ciężko idzie, dobra, to złapało gdzieś. Nie ruszaj tym w ogóle, kurwa. No bo żeś to... Już.
Trzyma się, <laughs> ja pierdolę.
Do końca?
Weź kurwa, dokręć tylko tak delikatnie.
No już. Tam masz drugą? No nie, nie chcesz.
Nie. Coś to tam nie ma co ten zmyślać na trytki niestety. No coś co ja mam, coś to i tak nie lata za mocno. Kurwa. Gówno zrobią. Czy to nawet na trytki łapać? Dobrze się trzyma, co nie? No, dobrze.
Nie będzie, że...
Najważniejsze, że jest dobrze.
Nie będzie widać, że tak druciarsko zrobione.
Nie wiem.
Przyjedzie sprzedawca, powiesz tylko, że ściągnąłeś śrubę, żeby mniejsza waka była.
No. Jasne. Skuter odchudzony.
Carbon fiber, carbon fiber, carbon fiber, ja.
Ja. Good, good. Dobra. Tutaj wszystko porobione w miarę wtedy.
Odpalić.
No właśnie, najważniejszy test.
A, kluczyki.
No, pompuję, pompuję.
Patrz, engine, engine kaput.
I... Ale chodzi lepiej. Ty, zimny jest, kurde. Fajnie chodzi, lepiej na pewno.
Gaz, bo nie słychać nic w ogóle.
No właśnie, czekaj. Ale fajnie chodzi.
No już tak, wiesz, tak pyrka sobie, nie?
Nie, ale lepiej na pewno niż wcześniej.
Ja nie wiem, na co on chodzi wcześniej.
No właśnie, nie było. Nie przyszłeś jeszcze na ten. Ale wcześniej tak spokojniej jakby. Czuć było, że tego paliwa mniej dostawał niż by miał. Na pewno to pomogło i polepszyło sprawę prędkości maksymalnej.
Tego nie wiesz? Czyli na pewno poprawiło. A teraz... No nie, bo ty tylko to przykręciłeś, to za dużo nie będzie. Chyba że, no nie, powietrze, no dobra.
To.
Nie chciałem mówić, że brałby więcej powietrza, nie z airboxa, tylko stamtąd, ale dobra, to i tak nic nie zmienia. Bo dalej słyszę, to ta rura mocno trzyma to.
No jak widać, nie wiem, o, jeszcze lampka świeci. Jak widać, ta rura mocno się zgina, przez to ilość powietrza zasysanego przez silnik jest zmniejszana. Jest to wada konstrukcyjna Chińczyka, bo wychodzi na to, że tak właściwie to ten airbox jest na
Chińczyków.
Na skuter gaźnikowy, a nie na wtrysku, ponieważ ten system wtryskowy jest dużo dłuższy niż gaźnik. Gaźnik by się kończył pewnie gdzieś tutaj i właśnie tak to Chińczyk zaprojektował. I jeszcze dodatkowo właśnie w tym airboxie się śruby nie zgrywają. Ten otwór jest przesunięty o jakieś pół centymetra i dlatego ta śruba pewnie też się pękła. Się jej pękło, więc
Dobra, to wszystko masz skręcone.
co tu jeszcze mówić? Założyć siedzenie zostało tak naprawdę jeździć i zobaczyć, jak jeździ, jakie kopyto.
Sprawdzić, jak jest.
Czy lepsze, czy gorsze. Na pewno poprawiło to sytuację tego skutera, który ma przebiegu 5000 km. Serwisowany co 1000 km, więc teraz zostało nic nie pozostało, tylko go złożyć do końca i się tutaj.
Dobra, tylko teraz skręcamy.
To już kończymy odcinek? No oczywiście. Ile może trwać kręcenie siodełka? Dobra, taki jeszcze poradniczek, jak tu przykręcić siedzenie. Trzeba posiadać klucz rozmiaru 10 oraz 4 śruby, które są? Nie ma? Są? Nie ma?
A, są. To nie są one.
To nie są te. Nie, to były w takim...
Tu.
Połówka bańki, o. No, elegancko. Drugi mechanik chociaż trochę zorientowany, gdzie co leży. No, jakby oryginał, tak jest spasowany, wiesz.
Tak jest spasowane?
Tak jest spasowany oryginał.
Bo nie polecam w ogóle.
No śruby się w ogóle nie zgrywają. <laughs> Ja pierdzielę, gdzie są.
Wiesz, jakbyś nie miał tu tyle tych pieniędzy, no ale widać, że bogaty, nie?
No jasne, na bogato musi być.
Starczy już najmniej na naprawę finale.
Ja.
Tutaj taki lekarz. Weźmiemy sobie.
Kurde. W ogóle lampy zamówiłem nowe.
Lampy, ja.
Ja.
A lubię.
No takie podłużne ledziki. Weź jeszcze nie wkręcaj, bo to nie chcę pasować. Nie no tu zgrywa się, a tu się już nie zgrywa. Tururu, po prostu kurwa z Chińczykami. Się chciało Chińczyka.
Chciało.
Chciało się Chińczyka.
Trzeba było kupić mniejszego sprzęta.
Hyundai. Hyundai trzeba było kupić, no nie?
Yamahę.
Albo Yamahę, ja też. Nie no. No, trzymaj. Dobra.
No! Kur...
Tu, panie.
No ej, dawaj to.
To co, na opłaty jeszcze? Za autostradę może?
No jasne, musi być na autostradę. Nie no.
Coś się zaraz weźmie, mówisz, ja?
Ja.
Weź sobie przedłużkę, a nie, to masz już przedłużkę. A tam masz większą. Nie chcę nic mówić, ale tak dosyć ciemno tu jest.
No to dawaj oświetlenie, mechanik 2. Pomocniczy.
Tu.
No i kręcimy, kręcimy. Bym wziął to na wiertarkę, ale wiertarką ostatnio jak sobie jebałem ten gwint, to nie chce mi się.
<laughs>
Nie no, ale tu przy śledzeniu też tak. Ale gwint tam przeszedł, w ramę przeżyło, ale śrubę udało się dopasować. Dobra. Komplecik drugi, trzeci znaczy. Trzeci komplet.
But.
Cyk, cyk, cyk.
Operator.
No jasno, musi być.
Smooth operator.
Od razu zmontujesz to, nie?
Smooth operator.
O, mechanik 2.
Jo, jo. Jadę do domku, to zmontujemy.
No.
A, tak a propos, nie? Ja też mam swój kanał. A to przejazdy głównie mocniejszymi sprzętami.
Mocniejszy i mocniejszy.
To link będzie w opisie, można zajrzeć.
No jo, ale to tylko przejazdy, a nie naprawianie. No, to jest różnica.
Tam nie ma co naprawiać, wszystko dobrze działa.
Mhm, tak.
Oprócz kierunków.
Tak, żeby to chociaż nie gasło na postoju, fajnie.
No, romecik nie gasi.
Co? Łożysko na wale wyjebało.
Dobra. Gdzieś tam.
No, czepiam się szczegółów, łożysko na wale to jest taki szczegół, że...
Dokładnie, no działa, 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 działa. To się mówi? Ostro je nagary, a potem takie są smaczki.
No, dobra. Skuter gotowy do jazdy, wszystko odpala. Co jeszcze bym miał do zarzucenia temu ząbkowi? To jest... O, proszę o lampę. O, proszę zobaczyć. Tutaj jak mamy ten drugi wahacz, jak widać, dobrze czy nie? Chwilkę, zdejmę z głowy. O.
A ja będę zatrzymał.
Tak, tu jest wahacz od tej ośki. I teraz zmieniając oponę, no nic się nie zgrywa po prostu, wszystko jest jakby trzeba oponę ścisnąć do aż rantu dotąd, żeby w ogóle to wyjąć wszystko.
Niestety.
Niestety
Tak, to jest Manola kupuje.
urok Chińczyka, ale nie wiem, jeszcze nikt nie mówił, żeby takie problemy miał ze zmianą opon, na przykład w takich ząbkach.
Bo to jest temat tabu.
Temat tabu to jest jeszcze łożysko w przednim kole, w którym Oś wewnętrzna ma 8 mm, a wszystkie łożyska mają otwory na 10 mm. Jest to ogólnie aż niemożliwe. Takich łożysk nie ma nigdzie do dostania.
Sobie dzwonisz do szanownego Chińczyka sobie dzwonisz.
To do szanownego Chińczyka i mówię, że to coś.
Jakie gówno zmajstrował w garażu po godzinach.
Dobra.
Tu jeszcze.
Nie no.
To jest fabryk new fabric.
Zostawiaj! New fabryki musi zostać, elegancko ma być. Dobra, dobra, pokazywanie twarzy tego naszego jeźdźca. Dobra, to żegnamy.